To jak Diablo 2, jednak dzisiaj powoli staniemy się Mefistem. Żeby było jeszcze więcej wyzwania, zagramy na ustawieniach dla 8 graczy. Tym razem mamy przygotowane customowe drzewko ze skillami bossa. Zacznijmy od początku. W skrócie, wybrałem się poza obóz Łotrzyc, gdzie rozpocząłem levelowanie. Niby gram czarodziejką, ale częściej i tak walczyłem wręcz. Dosyć szybko zdobyłem pierwszy poziom, chociażby używać pierwszej mocy Mefista potrzebuję jeszcze jednego poziomu. Dlatego też bez zbędnych ceregieli zabrałem się za levelowanie. Po szybkich bojach rozwinąłem transformację w bossa. Aktualnie możemy stać się Mefistem i korzystać z jego piorunów. Przy okazji w statystykach inwestowałem cały czas w życie i będzie to niezmienne. Po wybraniu się do siedliska zła i pierwsze, od czego zacząłem, to zabawa i testowanie buildu. Podobnie jak oczyszczenie tego miejsca z całego zła. Swoją drogą chciałbym wam bardzo podziękować za wszystkie polubienia, które zostawiacie, tym samym pomagając, by odcinek lepiej się pozycjonował. Wielkie, a zarazem piękne dzięki. Grając postacią magiczną na 8 graczy potrzebuję początkowo trochę butelek. No przecież mówię, że trochę. Na pewno chciałbym przedłużyć czas działania przemiany. Warto również wspomnieć, że dzisiaj będziemy zbierać przedmioty. Nie to co wtedy, gdy graliśmy jako Diablo. Po zlikwidowaniu jeszcze kilku bestii, siedlisko zostało oczyszczone, a zadanie wykonane. Od razu zainwestowałem w kolejną umiejętność. Tym razem był to lodowy pocisk, który wydawał mi się skuteczniejszy niżeli pioruny i przede wszystkim kosztował mniej many. Na domiar tego doszły kolejne pioruny, które działają trochę jak shotgun. Bądź co bądź, kiedy znalazłem bonus do regeneracji many, mogłem skupić się na szybkim levelowaniu postaci. Wiązki błyskawic wydają się całkiem OP, z tego powodu właśnie w nie inwestowałem. Jednakowoż chciałem zainwestować w każdego skilla, aby sprawdzić, jak działa. Niedługo zresetujemy postać u Akary i zaczniemy tworzyć build idealny, jak na Mefisto przystało. Wpierw jednak bawmy się i levelujmy, przy okazji wykonujmy zadania. Znalazłem się na cmentarzysku, gdzie zmierzyłem się z krwawą orlicą. O ile wiązki działają świetnie na grupy przeciwników, tak w przypadku pojedynczego celu znacznie lepszym wyborem było użycie lodowego pocisku. Większe obrażenia, mniejsze zużycie many, plus spowolnienie bossa. Wszelakie talizmany na manę na pewno mi się przydadzą, ponieważ znika ona w błyskawicznym tempie. Z drugiej strony levelowanie postaci również idzie całkiem gładko, tak więc niedługo zadbamy o problem z maną. Kolejną umiejętnością, którą planowałem sprawdzić, była zamieć. Wygląda epicko, zadaje wielkie obrażenia, ale wolno oczyszcza lokację, plus jest świetnym skillem na grupy. Za to pojedyncze cele, no niekoniecznie. Znacznie lepszą umiejętnością wydawała się Nowa Mrozu. Zresztą sami zobaczcie.
Po odblokowaniu portalu miejskiego wybrałem się do Akary, aby zresetować postać. Już plus minus wiedziałem, jak ma wyglądać build. Na pewno wszystko zainwestowałem w życie. Przemianę w Mefista to obowiązek, zwiększenie pasywnych umiejętności, podobnie, a cała reszta została zainwestowana w nowe mrozu, plus dorzuciłem ciepło dla regeneracji many. Nadszedł czas wybrać się tunelem, aby jak najszybciej dostać się do Mrocznej Kniei, stąd do wieży, a tam do hrabiny, gdzie zaczniemy pozyskiwać runy z chęcią stworzenia OP buildu. Już teraz połączenie Nowy Mrozu działa świetnie. Początkowo chciałem do tego rozwinąć zimowy pocisk, aczkolwiek po dłuższym namyśle uznałem, że świetnie byłoby mieć przynajmniej jeszcze jedno źródło obrażeń. Nie licząc zimna, wiecie, gdyby wróg miał jakiś immunitet, bądź też odporności, tak czy inaczej jesteśmy w akcie pierwszym, na normalnym poziomie trudności, to też nie jest jakimś wielkim zagrożeniem. Po opuszczeniu tuneli i dostaniu się do Mrocznej Kniei, na dzień dobry dostałem mini-bossa plus uschnięte drzewo, skąd pozyskamy zwój. Nie ukrywając, przyjemnie jest tak szybko dostać wykonane zadanie. W takim razie pora wybrać się na poszukiwania wieży. Trafiłem idealnie, portal zaraz obok, świetnie, nic tylko wpaść do środka, pozbyć się każdego, kto stanie nam na drodze. Jak jeszcze nowa gra pierwsze skrzypce, na grupki czy pojedyncze cele, sprawia się świetnie. Dzięki niej szybko przebiłem się przez hordy i dopadłem hrabinę. Obecnie trzeba będzie ją odwiedzić kilka razy, wszystko po to, aby zdobyć ogromną ilość run.
Twoja krew zawsze. Twoja krew zawsze. Przychodzisz diablo.
Na dobry początek do kaptura wrzuciłem Tir Tir dla regeneracji many za pokonanych. Do pancerza wleciał Talet, aby wytworzyć skradanie, szybsze czarowanie i poruszanie się brzmi dobrze. Jak jeszcze do tego rozwiniemy nowe mrozu, to po wybraniu się w świat śmiało niszczymy wszystkich, kogo napotkamy. Wreszcie możemy poczuć się niczym Mefisto. Chociaż jeszcze sporo przed nami. Dodam, że jeszcze jest jedna umiejętność, której wam nie pokazałem, czyli puszczenie chmury zatrucia. Rzecz w tym, że nie jest ona jakaś świetna i dobrze nie działa na takich prostych rywali. Znacznie lepiej sprawdzi się na bossach, ale kiedy do nich dojdziemy, wówczas wam pokażę. Aktualnie skupmy się na tym, aby dostać się do koszar, aby pokonać kowala. Powoli również zacząłem łączyć ataki. Najpierw zamieć, by ciągle zadawało to obrażenia, a na domiar tego ataki z nowym mrozu. Minibossowie znikali szybciutko.
Wraz ze zdobyciem 19 poziomu zakupiłem kostur z dwoma miejscami, gdzie umieściłem runy. Tym razem wypadło na słowo liść. Niestety nie wpływa to na umiejętności Mefista, a szkoda. Boss aktu pierwszego. Spowolniłem ją za pomocą Nowy Mrozu, ale główne obrażenia zadawałem piorunami. Zadziałało to tak idealnie, że zanim się spostrzegłem, był to już koniec starcia. Zanim wybierzemy się do aktu drugiego, nie możemy zapomnieć, aby odwiedzić Tristram, gdzie Deckard Cain czeka na ratunek. Nie ukrywając, kapkę zapomniałem o tym miejscu, ale już naprawiam swoje błędy. Im więcej przeciwników, tym lepiej. Nowa niszczy każdego. Im więcej pokonanych, tym więcej mamy na man. Dokładnie, tym więcej many odnawiamy. W ten sposób praktycznie nie muszę korzystać z miksturek. Jako finalny akt należało rozprawić się z Kowalem, uratować naszego Deckarda i udać się karawaną na wschód. Od razu wynająłem lepszego najemnika i wspólnie skierowaliśmy się do kanałów pod miastem, gdzie znajduje się nekromanta, który wskrzesza nieumarłych. Zaraz sprawdzimy, kto z nas jest lepszym straszakiem. Warto dodać, że Nowa działa idealnie na otwartym polu, jednak takie kanały i wszelakie zamknięte pomieszczenia nie wypadają najlepiej. Za często Nowa się o coś blokuje i przerywane są ataki. W kwestii Radamenta zamieć, aby cały czas zadawał mu dodatkowe obrażenia, po czym resztę zamknę za pomocą Nowy. W sumie to nic nowego, niebawem jednak się to zmieni. Uznałem, że trzeba zainwestować w pioruny, co okaże się strzałem w dziesiątkę. Spróbujcie zgadnąć dlaczego. Ja na razie nie będę wam psuł niespodzianki. Dla zainteresowanych tak prezentują się obecne statystyki. Idąc dalej z zadaniami w salach nieumarłych bardzo chcemy odnaleźć kostkę Horadrimów. Przede wszystkim jest potrzebna, aby pociągnąć dalszy wątek. Po drugie, zawsze jest to zwiększenie ilości naszego miejsca w ekwipunku. Pioruny działają powoli dobrze i podobnie jak Nowa są w stanie zone-shotować nieprzyjaciół i to wydaje mi się najważniejsze. Na końcu drogi odnalazłem skrzynię, a tam wcześniej wspomniany artefakt. Nie wiem czemu, ale wygląd Mefista idealnie pasuje mi do pustynnych terenów. Dajcie znać, do którego miejsca według was najbardziej pasuje Mefisto. Po zgaszeniu światła myślałem, że może będzie jak w przypadku Diablo, ataki będą wyglądać jeszcze lepiej. Niestety w przypadku tego bossa jego ataki nie są takie spektakularne. Z uwagi na ten fakt szybko wpadłem do robaczego gniazda i tutaj jest pierwszy powód, dlaczego pioruny okazały się idealne. Przebijają się one przez wrogów, tak więc linia prosta, masa przeciwników, a ja ich niszczyłem jednym atakiem. Chyba że role były dla mnie nieżyczliwe i biłem za minimalne.
Plus warto powiedzieć, że ostatni robal z tego miejsca był odporny na mróz. Niemniej kostur został pozyskany. Wybrałem się w świat, aby czym prędzej odszukać drogi do świątyni Żmioszponów. Po drodze była niejedna okazja do stoczenia prostego boju, albo bardziej odebrania doświadczenia i udania się dalej. Jako że lokacja ta nie daje sporo doświadczenia za siebie, znacznie bardziej wolałem skupić się na zadaniach, zrobić to, co muszę w tym miejscu i dopiero kiedy wpadniemy do lokacji z opłacalnymi wrogami, tam zaczniemy levelować. Wpierw jednak należało pozyskać amulet, który połączyłem z kosturem z robaczego gniazda. A NPC chyba życie niemiłe, bo postanowiła blokować samego Mefista. Tego jeszcze nie grali, żeby jeden z głównych bossów musiał wybierać okrężną trasę. No nie wytrzymam. Jako że nie przepadam za pałacowymi piwnicami, od razu skierowałem się do tajemniczego sanktuarium. W dzisiejszym podejściu nie jest najgorzej, ani najlepiej. Po prawdzie nie udało mi się za pierwszym razem odnaleźć właściwej drogi do demologa. Aczkolwiek, jak w przypadku poprzedniego odcinka, będzie to druga próba. Wtrącę, że przeważnie kiedy gram w Diablo, to zauważyłem, że demologa znajduję za drugim razem. Oczyszczenie tego miejsca poszło zgrabnie. Od co? Po szybkiej pacyfikacji demologa dostałem się do kanionu, gdzie wreszcie opłaca się levelować, ponieważ doświadczenie leci w dużych ilościach. Oprócz tego odnalazłem właściwy grobowiec Talrasza. Jak dobrze pamiętam, droga do Duriela musi znajdować się gdzieś na górze mapy. Mimo wszystko przyznam się, że przypomniałem sobie o tym dopiero po nagraniu tego odcinka. Już dawno w Diablo nie grałem i powoli przypominam sobie, jak właśnie generuje się mapa i tak dalej. Niemniej, jeszcze sporo pomysłów jest przede mną na kolejne odcinki, a wy również dołożyliście kilka cegiełek od siebie. Tak więc sporo okazji będzie, aby przypomnieć sobie wszystko, a może nawet nauczyć się czegoś nowego. W kwestii Duriela, najpierw go spowalniałem za pomocą nowy, potem atakowałem piorunami i tutaj trzeba liczyć kapkę na szczęście, żeby role były dobre. Bo jak pewnie wiecie, rozstrzał widełek w piorunach jest ogromny. To też możemy zaatakować za 1000 obrażeń, ale równie dobrze możemy wylosować 20 obrażeń. Pod koniec kapkę nerwówki, bo zabrałem za mało miksturek ze sobą. Nie zmienia to faktu, że udało się zwyciężyć, uratować Tyraela i wybrać się do aktu trzeciego. Na dobry początek naprawiłem wyposażenie, zrobiłem zakupy paru butelek i wybrałem się w świat, aby levelować. Bardzo przyjemne, a zarazem szybkie miejsce do levelowania. W dżungli łupieżców zabierzemy się za pierwsze zadania. Jak role wpadną, to obrażenia są cudne. Uznałem, że jak w przypadku nowy zainwestuję w pioruny do 10 punktów umiejętności. Co dalej? Jeszcze nie wiem. Czas pokaże.
W grocie pająków należało pozyskać pierwszą potrzebną rzecz, aby dostać się do naszego brata bliźniaka, którego również nazywają Mefistem. Dokładnie, to chodzi mi o oko Halima. Jak jeszcze znajdziemy szybką regenerację many, to kompletnie nie muszę się nią przejmować. Po pierwsze, kiedy atakujemy i pokonamy naszego wroga, to odzyskujemy manę, a im więcej ich pokonamy, tym więcej many odzyskamy. A w razie czego bonus na szybką regenerację może coś odnowić, gdybym nie miał wielkich grup. W dżungli łupieżców odnalazłem totem, którym przyzwałem jeszcze więcej prostych łupieżców, ale istotniejsze jest to, że oddali z siebie sztylet potrzebny do zadania. Zaraz obok znajdowała się droga do podziemi łupieżców. W wąskich korytarzach zdecydowałem się na korzystanie z piorunów. W większych otwartych komnatach padło na nowy mrozu. W sumie nic nowego. Warto wspomnieć, że dzisiaj z customowym drzewkiem nie było tak jak w przypadku Diablo, że jesteśmy OP i nie do ruszenia. Wrogowie faktycznie byli w stanie mi zagrozić. Tak czy owak, na końcu drogi oczekiwał na mnie mózg Halima. Po zebraniu go pozostaje wybrać się do Kurast jeszcze z dodatkowym doświadczeniem. Będzie to sama przyjemność. Po wkroczeniu do kanałów uznałem, że zrobię to inaczej niż zwykle. Zamiast rozpocząć poszukiwania od zejścia i pójścia na północ, zacznę od południa, ponieważ ostatnio przeważnie tam znajdowało się zejście. Los jednak mnie nie lubi, bo okrążyłem całe kanały, a zejścia i tak nie było. Jak się okaże, znajdowały się one na środku mapy. Czasami się tak zdarza. Taki jednak jest urok grania w hack and slashe, że nie zawsze dostajemy wszystko od razu i czasami trzeba troszeczkę pobłądzić. Niemniej w kanałach zdobyłem serce. Bieżąco pozostaje nam wybrać się do rady, od której pozyskamy korbacz, a po połączeniu wszystkich zdobytych przedmiotów będę mógł stworzyć lepszy korbacz, którym odblokuję drogę do kazamatu. Po kolei doszło do starcia z Radą, mróz okazał się na nich skuteczny, mimo to zdecydowałem się, że nową ich po prostu spowolnię, a całą resztę zrobię za pomocą piorunów. Po chwili było już po bitwie. W kostce Horadrimu stworzyłem lepszy korbacz, poczekam, aż przejście stanie przed nami otworem i co? Czas na spotkanie rodzinne. Grając Mefistem zauważyłem, że nie jestem w stanie namierzyć bossa aktu trzeciego. Dziwne, jednak myślę, że warto o tym powiedzieć.
Pamiętacie wcześniej wspomnianą chmurę? Rzucałem ją na początku, aby zadawała obrażenia czasowe. Następnie było spowolnienie i jako że trudno się walczyło za pomocą piorunów, bo nie mogłem namierzyć wroga, wypadło, że starcie dokończyłem za pomocą nowy. Po wszystkim mogłem skierować się do aktu czwartego. Wydaje się, że jest to dobra święta kula, na pewno ją założę. Mana i odporności brzmią dobrze. Jako że build mamy pod mróz plus pioruny, nie odczułem spadku siły, przynajmniej na bestiach do levelowania. Tego samego nie mogę już powiedzieć o Izualu, który był w stanie przyjąć sporo uderzeń na klatę. Jedna z dłuższych i bardziej nieprzyjemnych walk. Po dostaniu się do rzeki płomieni, ostatnia prosta była już przede mną. Na dobry początek zależało mi na odnalezieniu kuźni, aby zniszczyć kamień z duszą Mefista. Powoli również zacząłem bardziej kombinować z buildem. To też więcej inwestowałem w zamieć, a kiedy obrażenia były podobne do tych, jakie zadawały błyskawice, jak i sama nowa, mogłem je dodać do użytku. Między innymi rzucałem zamieć, aby cały czas obijało to grupy wrogów. Po chwili wpadałem na bliskie starcie i zamykałem temat za pomocą nowy, bądź też rzucałem zamieć w stronę rywali, którzy znajdowali się po drugiej stronie rzeki. Zanim się do nich wybrałem i dotarłem, było już po wszystkim. Ostatecznie służyło mi to za pilnowanie grup. Jedną grupę skutecznie tym spowalniałem i kontrolowałem, a w międzyczasie zajmowałem się inną. A jak nie to, no to połączenie zamieci plus nowy dawało ogromne obrażenia, czyli szedłem niczym błyskawica od jednego rywala do kolejnego. Na zakończenie aktu czwartego należało otworzyć wszystkie pentagramy plus zmierzyć się z wrogami, którzy na skutek tego się pokazali, ale tutaj bez większych niespodzianek. Jak na początku nieprzyjaciół było wiele, tak dodatkowe grupki niewiele zmieniały. Wciąż obrażenia ogromne. Odpowiadając na pytania, tak, korzystam z modyfikacji Play as Mefisto, którą możecie znaleźć na Nexusie, gdyby ktoś był zainteresowany. Na koniec został mi sam Diablo. Jakiego ataki z piorunów były niebezpieczne, tak nic nie uległo zmianie. Nawet wtedy, kiedy gramy bossem. Moja taktyka była całkiem prosta. Rzucać cały czas zamieć, aby zadawać mu obrażenia i go spowalniać. W przypadku, kiedy on używał swoich piorunów, no to uciekałem. W kwestii innych ataków nie były one groźne. To też była to idealna okazja do skorzystania z własnych piorunów. Oczywiście pamiętając, by cały czas dokładać zamieć. Większe obrażenia zawsze świetne, no i spowolnienie. A po zniszczeniu Diablo rozwinąłem jeszcze bardziej nowe, znaczy zamieć. Niech zadaje większe obrażenia. A nam z kolei nie pozostało za wiele, jak skierować się do ostatniego piątego aktu. Tu już poleciałem z kapkę inną strategią, z daleka rzucałem zamieć na grupki wrogów, a sam parłem cały czas naprzód. Doświadczenie wpadało, a ja szybciej przemierzałem lokację.
Pierwszym zadaniem było pokonanie dowódcy. W sumie to nic szczególnego, znacznie bardziej zainteresowało mnie kolejne zadanie polegające na uwolnieniu barbarzyńców. Chciałem to zrobić z uwagi na nagrodę, jaką są runy, za które stworzę przysięgę starożytnych. Po odebraniu run musiałem wybrać się w świat, aby znaleźć tarczę z trzema miejscami. Po chwili wytworzyłem słowo runiczne. Problem polegał tylko na tym, że miałem za małą ilość siły. W takim razie czas udać się na levelowanie, a zdobyte punkty zainwestować w siłę. Przy okazji pchajmy cały czas zadania do przodu, bo nie ma na co czekać. Mróz niestety okazywał się nieskuteczny na wszystkich wrogów w akcie piątym. Mimo to zawsze mogłem wszystkich zamrozić, aby zwolnili, nie atakowali mnie tak często, a potem przejść do ataków z wykorzystaniem piorunów. Gorzej, kiedy oni mnie zamrażali, jak i jeszcze wyprowadzali z równowagi. Na końcu zamrożonej rzeki uratowałem Ani, która otworzyła mi portal do nekromanty. Przyznać muszę, że była to mega przyjemna lokacja pod ten build. Wrogowie nie mieli ogromnych odporności, szkielety szybko znikały, tak więc biłem dużo i szybko oczyszczałem lokację. Można chcieć czegoś więcej, kiedy gramy w ten gatunek gry? Chyba nie. Połączenie zamieci okazało się mega silne na ogromne grupy. Rzucasz dwie i patrzysz, jak każdy znika. A jak jeszcze bardziej chcesz przyspieszyć starcie, dorzucasz do tego nowe i po nekromancie. Więcej nam przeszkadzać nie będzie. Pora wrócić do kryształowego przejścia. Innymi słowy, sporo wrogów z odpornościami na mróz. Stąd do zamarzniętej tundry, gdzie magowie znikają po jednym uderzeniu. No i droga starożytnych, czyli to samo co w lodowym przejściu. Na szczycie Areat kapkę się zabawiłem, ale nie musiałem. Niemniej grając kiedyś na piekle mam złe wspomnienia ze starożytnymi i wolę z nimi nie ryzykować. Użyłem zamieci, uciekałem, a bitwa kończyła się sama. W pojedynku 1 na 1 nikt z nich nie miał ze mną szans. Muszę to powiedzieć, ale droga do kamienia świata była mega przyjemna. Natrafiłem na wrogów, którzy nie mieli odporności na mróz, tak więc czego chcieć więcej?
Ostatnia prosta przed nami, czyli rozprawienie się z hordami Bala. Mefisto naprawdę świetnie sobie radzi z takimi grupkami wrogów. Trochę gorzej wypada w przypadku bossów, uznałem, że najlepszym pomysłem będzie czym prędzej pozbyć się klona Bala, aby nam nie przeszkadzał. Po chwili wpadłem na pomysł, jak rozprawić się z bossem. Najgorszy był tylko promień, który kradł mi manę. Z tego powodu trzymałem się z daleka, rzucałem cały czas na niego zamieć i trzymałem się tak, by móc atakować go za pomocą piorunów, a on myślał, że dosięgnie mnie swoim promieniem. Ale tak naprawdę brakowało mu ociupinki. W ten sposób nie traciłem many i mogłem cały czas przyjemnie walczyć z bossem. Grając jednak na 8 graczy, bossowie stałem się niczym gąbki na pociski. Oczekiwał na mnie bardzo długi bój, a zarazem nudny. Tak czy siak, zwycięstwo było kwestią czasu. W końcu udało mi się pokonać ostatniego złego. Jak widać, dzisiaj to Mefisto króluje. Następny prawdopodobnie będzie Baal. Czas jednak pokaże, a my jeszcze się spotkamy.